Gdy oddziały szpitalne są projektowane i budowane od podstaw, konsultacja z medykami bywa niezwykle pomocna. Tak było w przypadku planowania przestrzeni dla interny w Żarskim Szpitalu na Wyspie. Personel medyczny dokładnie określił, jakie ma potrzeby, a zarząd szpitala to uwzględnił. Tak oto powstał jeden z najnowocześniejszych i najlepszych oddziałów w naszym województwie, kliniczny oddział wewnętrzny. Młodzi lekarze chętnie odbywają w nim praktyki, szkoląc się pod okiem wykwalifikowanej kadry.
Cały czas mówię, że to nie tylko mury, ale ludzie tworzą oddział. Natomiast dla pacjentów jest to jeszcze większy komfort niż był w budynku starym, położonym tam wyżej. Mamy mniejsze sale, sale są dwu- i jednoosobowe, wszystkie są oczywiście z węzłem sanitarnym, z łazienkami, co jest dużym komfortem dla pacjenta. Niejednokrotnie pacjenci pytają nas, gdzie jest łazienka, mówimy tu obok. Sprzętem dysponujemy nowoczesnym, dobrym, pozwalającym nam diagnozować i leczyć pacjentów na najwyższym poziomie.
Jeszcze do niedawna pacjentów przewożono karetką z budynku do budynku na badania. Dziś to zbędne. Diagnostyka prowadzona jest na miejscu.
Jest to bardzo wygodne i bardzo ważne dla pacjentów. Dla nas wygodne, ponieważ te badania mogą być wykonane szybciej. Dla pacjentów dobre, wygodne, świetne, dlatego że nie muszą być przewożeni karetkami do innego budynku. Wszystko jest obecnie tu, na miejscu. Trzeba zjechać tylko windą. I zarówno zakład radiologii, i tomografia, i rezonans, i gabinety U S G, i laboratorium. Wszystko to jest na miejscu, wszystko jest w tym samym budynku, tylko w innej części.
Podobnie jak geriatria, tak i oddział wewnętrzny zapewnia opiekę pacjentom pulmonologicznym.
Obecnie na oddziale, na tym piętrze, na oddziale wewnętrznym mamy trzydzieści dwa łóżka przeznaczone dla pacjentów, przy czym dzielimy ten nasz oddział z pulmonologami. Jest pododdział pulmonologiczny, który jest w strukturach naszego oddziału, ale jednak lekarsko odrębną jednostką. Są to cztery łóżka, czyli dwadzieścia siedem łóżek naszych oddziału wewnętrznego i pozostałe łóżka, sześć łóżek oddziału, pododdziału pulmonologii.
Zakres schorzeń, jakie leczone są na internie, jest szeroki.
Na cała interna jest specjalizacją bardzo obszerną, bardzo szeroką, czasami interdyscyplinarną wręcz. Także zarówno z tej działki internistycznej, z części kardiologicznej, gastroenterologicznej, nefrologicznej, tacy, takich pacjentów jest mnóstwo. Teraz coraz więcej pacjentów pulmonologicznych w związku z pododdziałem pulmonologii. Natomiast mamy też bardzo dużo pacjentów, wydawałoby się, z innych działów medycyny, neurologia, Zdarzają nam się bardzo często udary, które są tutaj diagnozowane, leczenie choroby zwyrodnieniowo-dyskopatycznej kręgosłupa też tutaj diagnozowanej. Mnóstwo jednostek z, z różnych działów medycyny. Natomiast cały czas martwi nas zwiększająca się ilość nowotworów. Zdajemy sobie sprawę, że jest to związane też i z wykrywalnością, bo, bo kiedyś nie było takiej wykrywalności, nie mieliśmy takiego wachlarzu badań dostępnych, że mogliśmy zrobić pacjentom i tomografię, rezonans, i badania endoskopowe. W związku z tym te dziesięć lat do tyłu, kiedy zaczynałam pracę, to po prostu zdarzało się, że pacjent nie wiadomo dlaczego się pogarszał. Teraz mamy takie możliwości, że wiemy dlaczego i wiemy, co się dzieje. I to też jest z tym związane. Natomiast to na, to na pewno nie jest jedyna przyczyna tego, że jest ich więcej. No niestety środowisko i wszystko to, co wkoło się dzieje, tryb życia powoduje, że jest więcej chorób nowotworowych.
Pierwotnie pacjenci trafiają na izbę przyjęć. Z izby przyjęć kwalifikujemy ich do przyjęcia tutaj do oddziału i trafiają na oddział i na oddziale badamy, zbieramy wywiad i dajemy zlecenia co do zleceń takich dla pań pielęgniarek i do dalszego postępowania i leczenia. Są to badania i laboratoryjne, i badania obrazowe.
Komfortowe warunki, profesjonalna opieka medyczna. Życzliwy personel czyni starania, aby każdy pacjent czuł się zaopiekowany.
Staramy się być empatyczni, takie ładne słowo, ale, ale choć brzmi trywialnie, to staramy się wsłuchać potrzeby pacjentów, ale też opie- opiekujemy się pacjentami w sposób taki, że możemy poprosić panią psycholog czy oddziału na konsultację i wesprzeć się ich fachową wiedzą. Bywają trudne przypadki, pacjent musi się zmierzyć czasami z nagłą chorobą i wtedy pomoc psychologiczna jest niezbędna.
Na wsparcie ze strony personelu mogą liczyć zarówno pacjenci, jak i ich rodziny. Jest to niezwykle istotne w całym procesie zdrowienia.